Jestem w Zabrzu na ulicy trzeciego Maja. Jadę w kierunku ulicy Goethego. Ulicy Goethego, przy której
Ładnie ten.
powstało już jakiś czas temu centrum przesiadkowe. Co za tym idzie, zmieniła się tutaj nieco organizacja ruchu. Mamy jedno rondo. Sobie pojadę teraz w kierunku dworca, czyli w stronę placu dworcowego. Jak widzimy, plac dworcowy jest drogą bez przejazdu.
To też wszystko po, powypieprzali wszystko. No, wyciłowali wszystko.
Tutaj w zasadzie można powiedzieć żadnych wielkich zmian nie ma, poza właśnie tym, że tutaj nie ma, nie ma przejazdu. Na końcu jest tylko miejsce tak naprawdę do, do zawracania i to jest, można powiedzieć, wszystko. Myślę, że nawet sobie na to miejsce do zawracania można pojechać, tak jak zawraca tutaj autobus. Droga tutaj od ulicy Wolności jest drogą jednokierunkową. O, ta droga tutaj przed nami, stąd też właśnie tutaj ten plac dworcowy jest tak na wprost nieprzejezdny. Jest, można tutaj tylko tak naprawdę dojechać sobie do, do dworca i wrócić z powrotem do, do ulicy Goethego. I ja tak właśnie jadę, wracam sobie na ulicę Goethego, do tego pierwszego z rond, na którym to rondzie pojadę drugim zjazdem, a więc do ulicy Goethego oczywiście.
Wyłączona tutaj sygnalizacja na przejściu dla pieszych. Po czym mamy kolejne rondo. A więc jak widać, na samej ulicy Goethego na dość krótkim odcinku mamy w tej chwili dwa ronda.
To, to, to parking jest.
Parking jest tutaj nad u góry, nad tymi stanowiskami, co, co autobusy, co jest wsiadanie i wysiadanie.